Dzień dobry, ja nazywam się Katarzyna Jędraszek i jestem założycielką startupu Sunflower Plant Power. Jako startup zajmujemy się produkcją sungurtów, mówiąc bardziej precyzyjnie, w pełni roślinnych jogurtów na bazie pestek słonecznika. Sungurty powstały przede wszystkim z mojej potrzeby. Kiedy 5 lat temu przechodziłam na dietę roślinną, na rynku nie było dostępnych żadnych jogurtów roślinnych lub były dostępne w jednym sklepie na całą Polskę i tak naprawdę to stało się główną motywacją do tego, żeby zacząć tworzyć własne jogurty roślinne. Tak zaczął się proces eksperymentów z różnymi nasionami, kaszami, ziarnami, ale efekt, który uzyskałam z pestek słonecznika, wydawał się najlepszy. I przyznaję, że przez długi czas robiłam sungurty tylko i wyłącznie na własne potrzeby, ale obserwując rynek zdawałam sobie sprawę, że jest on dotknięty przez pewne problemy. Pierwszy problem, z którym się zderzamy, to obecnie nisza na rynku. Możemy zauważyć diametralną różnicę między ilością mlek roślinnych i jogurtów roślinnych. Po prawej stronie przedstawiłam tylko mleka owsiane, a trzeba wziąć pod uwagę, że mamy również sojowe, kokosowe, ryżowe, ryżowe, migdałowe, więc ta liczba jest naprawdę bardzo pokaźna. W przypadku jogurtów roślinnych ta lista jest ograniczona do kilkunastu produktów. Drugi problem, z którym się zderzamy, to wady obecnie dostępnych alternatyw. Produkty te bazują głównie na kokosie i soi. Co jest z nimi nie tak? Kokosowe jogurty są głównie źródłem tłuszczu, są produkowane z importowanego mleczka kokosowego, mają taki słodkawy kokosowy posmak. Z drugiej strony sojowe jogurty również mają taki strączkowy posmak, niektórzy określają go jako kartonowy. Soja jest również alergenem i niestety wzbudza kontrowersje. Co więcej, większość alternatyw jest wciąż pakowana w plastikowe jednorazowe pojemniczki i ponad połowa nie zawiera wapnia. Aby poprzeć moje słowa, chciałabym powołać się na opinię z grup na Facebooku dla wegan i wegetarian. Wiele osób skarży się na to, że brakuje im takich produktów jak roślinny serek wiejski, kefir, maślanka. I niestety problem z smakiem też jest widoczny. Zacytuję dwie opinie. Zgadzam się, też mi nie smakuje mizeria z tym kokosowym posmakiem. Mi ten jogurt w ogóle nie podchodzi, dla mnie smakuje jak papier. Ja w 100% podpisuję się pod tymi opiniami. Oczywiście mogą się to wydawać błahe problemy, ale z perspektywy osób, które chcą ograniczyć nabiał lub mają alergię, jest to jak najbardziej realny i dotkliwy problem. I właśnie w odpowiedzi na te problemy pojawiają się sungurty. Czym Sungurt wyróżnia się na rynku? Sungurt jest wzbogacony w białko słonecznika, jest źródłem wapnia, nie posiada takiego kokosowego ani strączkowego posmaku, nie posiada alergenów, jest produkowany z lokalnych pestek i pakowany w szklane opakowanie. Naszą bezpośrednią konkurencją w tym momencie jest startup It's Bean oraz roślinna alternatywa. Nasze produkty są podobne pod względem wielu cech, ale przede wszystkim różnimy się bazą, fortyfikacją wapnia oraz składem. I jeśli chodzi o zagraniczny startup, jest to startup Sana Bloom pochodzący z Minnesoty. Nasze produkty również różnią się składami. Oni również produkują jogurty na bazie pestek słonecznika. Jeśli chodzi o zawartość cukrów w mlecznym jogurcie i sungurcie, w mlecznym jogurcie waniliowym jest to około 18 gramów cukru na 100 gramów produktu, w sungurcie 5,5 gramów.
W mlecznym naturalnym jogurcie 5 gramów cukru i w naturalnym sungurcie 0,9. I tak, <laughs> niestety wysoka zawartość cukru jest tylko jedną z bardziej rażących wad stojących za mlecznymi produktami. Jest to przede wszystkim szkodliwa dla środowiska produkcja. W przeciwieństwie do produkcji nabiału, produkcja alternatyw emituje 3 razy mniej gazów cieplarnianych, 70% mniej dwutlenku węgla do atmosfery i zużywa o połowę mniej wody. Niestety hodowla zwierząt wiąże się również ze zużyciem ogromnej ilości zbóż, energii oraz paliwa. Dlaczego teraz mamy najlepszy czas na rozwijanie takiego typu startupu? Ponieważ nasza działalność wpisuje się w cele zrównoważonego rozwoju oraz odpowiada na rosnące potrzeby rynku. W tym momencie mamy około 43% fleksitarian w Polsce oraz odsetek osób, które cierpią na alergie pokarmowe, cały czas rośnie. Przechodząc do rynku, wartość rynku jogurtów roślinnych w 2021 roku wyniosła 150 milionów złotych w Polsce i odnotowano 59% wzrost. Natomiast szacuje się, że do 2027 roku wartość jogurtów <laughs> na świecie wyniesie 6,5 miliarda dolarów. Co zostało osiągnięte do tej pory? Przeprowadziliśmy badania konsumenckie na grupie 70 osób, wegan, wegetarian i osób na diecie tradycyjnej. 94% powiedziało, że Sungurt może konkurować z innymi roślinnymi jogurtami i 88% kupiłoby go ponownie. Dodatkowo około 200 osób próbowało sungurtów podczas degustacji i oczywiście otrzymaliśmy pozytywny feedback. Przeprowadziliśmy również pierwszą testową sprzedaż w kilku sklepach w tamtym roku i otrzymaliśmy pierwsze pozytywne opinie. Zacytuję jedną z nich. Tak, te jogurty to dla mnie wybawienie, bo jestem weganką uczuloną na soję, kokosy i orzechy, więc jedyny ratunek. Czekam w takim razie z niecierpliwością i trzymam kciuki, że niebawem będą dostępne w supermarketach. Oczywiście jako zespół mieliśmy okazję przejść przez akcelerację. Dostaliśmy się do dziesiątki finałowej Mazovian Startup, słowackiego konkursu Future Now, Reaktor X, podczas którego zdobyliśmy drugie miejsce podczas Demo Day i Startup Impact Program, którego partnerem jest Żabka. Więc tak, podsumowując, stworzyliśmy w naszym małym zakresie MVP. Jesteśmy już w tym momencie w kontaktach z dostawcami składników, z producentami maszyn, z inspektorem sanitarnym, z technologiem żywności. I jesteśmy gotowi, aby zacząć produkcję na małą skalę przemysłową, ale oczywiście, aby osiągnąć ten cel, potrzebujemy dofinansowania w wysokości 400 tysięcy złotych. Ta kwota pozwoli nam na pokrycie kosztów na przestrzeni 8 miesięcy i pierwszym celem jest uruchomienie pilotażowej sprzedaży w Żabce. Jesteśmy już po pierwszych konsultacjach z przedstawicielami tej sieci. Byliśmy na etapie produkcji domowej i teraz jeden decydujący krok dzieli nas od przejścia na małą skalę przemysłową. Kilka słów o teamie. Ja jestem założycielką i kreatorką Sungurtów. Jestem odpowiedzialna głównie za rozwój produktu i marketing, natomiast Wojtek, współzałożyciel, za strategię sprzedaży oraz finanse. Oczywiście wszystkie nasze działania są skupione na rozwoju tego projektu w tym momencie. Jesteśmy dumni, że możemy robić coś, co ma pozytywny wpływ na nasze otoczenie. Dziękuję za uwagę.
Seria pytań. Tutaj już widzę, że Michał podnosił rękę.
Tak, przepraszam, jaka jest cena tego jogurtu?
Tak, powiem, że to zależy od sklepu, bo każdy sklep ma inną marżę. Natomiast ostatecznie będzie to
Ale cena hurtowa, no do Żabki po ile będziecie sprzedawać ten jogurt?
4 zł.
4 z...
Netto plus jeszcze VAT to 4,30. 150 gramów jest to produkt pakowany w słoiczek transferowy.
I czy tam dobrze widziałem, że 20 tysięcy rocznie jogurtu będziecie robić?
Tak, przy tej skali, którą planujemy rozpocząć, jest to... Nie w skali roku, miesięcznie.
A, miesięcznie, okej, 80, czyli milion.
Miesięcznie jesteśmy w stanie... Znaczy mogę w ogóle cofnąć, bo ten slajd jest dosyć obszerny.
Jaką macie marżę mniej więcej na tym produkcie?
30%, tylko że to jest właśnie przy tym pułapie, jak już osiągniemy to 20 tysięcy sztuk, czyli to jest taka maksymalna moc przerobowa.
Mhm. Czyli jak 4 zł do Żabki, czyli w Żabce będzie z 8 zł kosztował. Tak mniej więcej.
6.
No nie, w Żabce nie.
Raczej.
<laughs> Zapewniam cię. Mam swoje produkty w Żabce, nie ma szans.
6,50 znaczy
Nie ma szans. I ty macie już umowę z Żabką, czy to jest tylko na razie rozmawiacie? No właśnie, okej.
wstępnej konsultacji.
No to z tą umową to za 400 tysięcy się zainteresuję, jak będziecie mieli umowę.
Mhm.
Ach, bardzo fajny produkt, naprawdę, <clears throat> ale widzę same problemy. Po pierwsze, jesteście na samym początku, znaczy bardzo jest ładnie to poukładane, natomiast pytanie jest takie, czy wy nie potrzebujecie obecnie kilku takich wdrożeń i porozmawiania z kimś typu Żabka, znaczy tak jak tutaj kolega, na hasło Żabka mi się otwierają tylko same negatywne rzeczy, więc powiem szczerze, że to będzie ogromny sukces, jeżeli wam się uda podpisać umowę i dojdziecie do tego poziomu. Gratulowałbym wam strasznie, bo to się wydaje strzałem i nieprawdopodobnym wygranym losem na loterii. Na szybko. 4 złote dla was, 80 tysięcy, bo to 20, tak, 30%. Znaczy, mały biznes z tego wychodzi, więc naprawdę też pytanie, czy nie, dlaczego nie wyjść za granicę? To tak od razu mi się wrzuca. Pokazałaś dwóch konkurentów, którzy działają sobie w Stanach. Może też trzeba byłoby tam zaatakować rynek, skoro oni już edukują i wydają pieniądze, no to może tam się wbić. Oczywiście trzeba byłoby to przenieść na grunt amerykańskiego kontynentu, ale no cóż, do odważnych świat należy. Ja uważam, że wchodząc do Żabki zabijecie ten pomysł z takiego punktu widzenia, że to przestanie być fajny indie startup, a będziecie traktowani jako kolejny greenwashingowy produkt, który oni sobie kupią z rynku. To tak ja bym do tego podchodził. Kupiłbym was w waszym sklepie na zasadzie parę palet, bo uważałbym, że chciałbym wam dać zarobić, ale jak powiem, że zobaczę, że to będzie w Żabce, to będę wiedział, że po prostu ja płacę Żabce, a nie wiem, jak Żabka będzie wam płaciła. Bałbym się, że po prostu wy z tego dostaniecie guzik. Więc to są moje problemy. W sensie Żabka daje wam dużą skalę, ale obawiam się, że zabija to pod kątem ideologii i tego.
Znaczy na początku to nie będzie duża skala, bo to będzie tylko pilotażowa sprzedaż w 150 żabkach na terenie Warszawy, bo to bardziej marki Ma pełnić taką funkcję jednak sprawdzania tego rynku i tego, jak to działa. I dla nas to było bardzo, powiedzmy, taka trampolina, jeśli chodzi o popularność, bo jednak jak taki produkt pojawia się w Żabce.
To nie idźcie do Żabki, zacznijcie to sprzedawać sami. W Żabce...
Znaczy tak, to oczywiście, bo oczywiście będziemy kilkoma kanałami sprzedawać, to nie jest tak, że tylko Żabka, tylko oczywiście swoją drogą będziemy też w sklepach ze zdrową żywnością, będziemy sprzedawać ze sklepu online, tylko niestety z tą sprzedażą online jest taki problem, że klienci czasem boją się zamawiać jednak produkty chłodnicze przez internet i no to będzie raczej niewielki procent naszej sprzedaży, tak?
Okej.
Ale oczywiście planujemy właśnie mieć własny sklep.
Pogadajcie ze startupami, które sprzedają mięcho, ryby z morza i tak dalej. Naprawdę jest już ich sporo w Polsce. Mają fajne patenty na to.
No właśnie, mam pytanie, czemu uważasz, że przez internet to będzie mała część? Jakieś takie, nie wiem, Shopee, coś takiego, moim zdaniem to jest dużo lepsza droga niż...
Catering dietetyczny na przykład, jest ich dużo.
Catering, tak, oczywiście o cateringu.
Jak coś, to mogę wam dać kontakt do jednego. Dietific.
Tak, to już bardziej, bo to jest powiedzmy, jeśli mamy catering, no to wiadomo, że szykujemy na przykład takie śniadanie, przygotowujemy takie śniadanie na przykład już rano i wiadomo, nakładamy ten jogurt i on jest spożyty w ciągu 24 godzin, więc to jest jak najbardziej realne. Natomiast no, niektórzy boją się po prostu zamawiania przez internet z tego względu, że jest to produkt chłodniczy i no, nie mają takiego przekonania i pewności, że on, nie wiem, dojdzie cały na przykład i wiadomo, że dla nas musielibyśmy zorganizować takie większe paczki typu, że zaczynałoby się na pewno od 6 sztuk, tak? Nie każdy chce na przykład kupić 6 sztuk od razu, tak? Bo żeby nam się też to opłacało, no to musimy wrzucić więcej sztuk do takiego opakowania, tak? Do takiej paczki.
To zależy, kto płaci też za wysyłkę.
No właśnie.
Shopee płaci Shopee chyba.
To tak, to zależy też od
Tam sprzedaje się sery, wędliny na pewno. Podejrzewam, że większy problem jest z wędliną niż
Z wędliną, tak.
Ostatnie pytanie.
Tak, dodając do tego wszystkiego, co oczywiście jakby zgadzam się z tym, znaczy znów macie niedoszacowane potrzeby inwestycyjne, bo żeby z tym zacząć, znaczy macie bardzo ściśnięte koszty, musielibyście troszeczkę wyjść na większą skalę, czyli troszeczkę to przemyśleć i większą inwestycję.
Zresztą ja rozumiem, że potrzebują do 400 tysięcy na ten projekt z Żabką, jakbym był, tak?
Tak.
Tak, i na pierwsze, bo tak naprawdę no...
I te przychody nie przyjdą tak szybko, w sensie nie będziecie w stanie się utrzymać, Będziecie się chcieli za chwilę rozszerzać, czyli kolejne, kolejne i będziecie po prostu wpadniecie w pętlę, gdzie będziecie mieli cały czas zero albo minus.
Tak.
I będziecie cały czas drogim produktem, który będzie sprzedawany w bardzo małej ilości, a przez to, że mała ilość, no to będzie drożej.
Ja ci tylko dodam jeszcze, bo to jest ważne, że tak jak powiedziała, Żabka jest fajna, ale gdzieś troszeczkę dalej, masz gdzieś pierwszą sprzedaż, tak? Bo w Żabce też systemy też płatności są takie, że no ty się blokujesz na parę miesięcy, możesz się zablokować, tak? Dokładnie. Plus jeszcze rzucam jeden influencer jakiś fajny, to pomysł sobie ogarnę.
Tak, to oczywiście, to zdecydowanie. Ja zapraszam na degustację, bo dzisiaj mamy sungurty z nami, także <laughs> bardzo serdecznie.
No i 400 sztuk zaraz pójdzie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.